Witam wszystkich serdecznie na kanale Mad Max Time. Ja jestem oczywiście Max. Zapraszam Was na kolejny odcinek komentatora. Słuchajcie, w tym odcinku news niesłychanie, niesłychanie, może nieważny, kurwa, ambitny to już w ogóle, ale jednym słowem bardzo kontrowersyjny, aż tak kontrowersyjny, że postanowiłem właśnie go skomentować, bo dla mnie osobiście, dla faceta trzydziestosześcioletniego z, już z jakąś tam przeszłością, z bagażem, z bagażem doświadczeń na karku, z wychowaniem, pewnym wychowaniem, takie informacje są dla mnie naprawdę no niesłychanie, kurwa, bulwersujące jednym słowem. Chodzi dokładnie o Fame M M A cztery i to, co się wydarzy w czerwcu. Może nie to, co się wydarzy, bo co się ma wydarzyć. Po prostu wyjdzie kilku idiotów, którzy będą się lać, kilku ambitnych ludzi, którzy, youtuberów, którzy faktycznie podchodzą do tego bardzo poważnie i, i ogląda się ich walki z coraz większym zainteresowaniem. Natomiast ważne jest to, zawsze ważne jest to w takich galach, walka wieczoru, walka finałowa. Walką finałową najprawdopodobniej na Fame M M A cztery będzie, wystąpi niejaki Rafalala. Chuj wie. Jak ja to usłyszałem, stwierdziłem, kurwa, nie znam kolesia. Niestety wszedłem na jego kanał i od razu go wyłączyłem. Po drugie zacząłem szpe-, szperać po internecie i te wszystkie komentarze zacząłem czytać i stwierdziłem, że jednak branża internetowa, która się zajmuje plotkami, takimi wydarzeniami, też już troszeczkę chyba informuje nieznacznie, że to już jest troszeczkę, słuchajcie, przesada. Tak, tylko że Rafalala to tak naprawdę nie osoba jedyna, która może wystąpić na gali Fame M M A cztery. Do tego dochodzą jeszcze dwie jacyś, nie wiem, czy to już, chuj, już sam nie wiem, czy to są kobiety, czy faceci, niejaka Dżaga i Iza Kisio. Też są ponoć prowadzone rozmowy i dyskusje na temat ich, ich występu na gali Fame M M A cztery. Ja nie mam zielonego pojęcia, dlaczego włodarze, znaczy już znaczy wiem, dlaczego włodarze takie coś robią, natomiast ja nie wiem, czy to takie jest faktycznie takie zainteresowanie, żeby takie różnego rodzaju osoby występowały na gali Fame M M A. Przecież to tak naprawdę to już w ogóle nie ma nic wspólnego z, z czymkolwiek, ani z M M A, ani kurwa yy, z laniem się po ryju, to kompletnie już w ogóle to już, pff, to już naprawdę lepiej zobaczyć dwóch jakichś żuli, czy też może nie żuli, bo to takie już obraźliwe jest, ale dwóch jakichś facetów, którzy stoją zawsze codziennie rano pod sklepem i napierdalają jabole lub, pi- lub piwa za złoty pięćdziesiąt, choć nie za złoty pięćdziesiąt to dla nich też troszeczkę za dużo. No za osiemdziesiąt groszy na przykład, jeżeli, jeżeli takowe są. I tuż warto by było naprawdę ich obejrzeć i byłoby to chyba bardziej jakieś tam, nie wiem, interesujące niż, niż yy, ludzie, którzy, którzy tak naprawdę no, niczym sobą nie reprezentują, prócz tylko i wyłącznie, słuchajcie, kontrowersjami, jakimi na swój temat, na, na temat swoich własnej osoby one, one wprowadzają. Kurwa, ja nie wiem, no widzieliście, no możecie teraz zobaczyć tą Rafalala, to jest osoba, to jest facet, który, kurwa, nie wiem, nie chce być facetem, chce być kobietą, przebiera się za kobietę. Ym... I on ma wystąpić na gali Fame M M A. Słuchajcie, prawda jest taka, i to jest prawa, to jest prawda niewątpliwa, to jest coś, czego się nie, nie da w inny sposób wytłumaczyć. No, trzeba być naprawdę ślepym i głupim, żeby to odbierać zupełnie inaczej. Włodarzom nie zależy kompletnie na tym, żeby Fame M M A kojarzyło się właśnie z walkami youtuberów, nie wiem, ludzi, którzy są znani na YouTubie, żeby, żeby podnosili te swoje jakieś umiejętności sportowe, tak jak to pięknie mówi o tym, o tym pięknie mówią włodarze Fame M M A, że im zależy na to, żeby ludzie, kurwa, którzy patostreamerzy wychodzili na dobrych ludzi i w ogóle, i w ogóle zamiast pili alkohol, ćpali i kurwa oblewali się benzyną i niedługo będą się jeszcze podpalać, to oni dzięki Fame M M A nagle przejdą na jakąś dietę, gdzie będą wpierdalać kurwa dziennie po cztery jajka na twardo i sałatki kurwa z rukoli. No nie, no nie, no po prostu nie, no to jest po prostu nieprawda, to jest głupota, to jest po prostu kłamstwo, to jest, to już nie jest kłamstwo, to już po prostu jest robienie włodarze Fame M M A, szczególnie pan Gola, to po prostu no, robią po prostu z ludzi idiotów, z tych młodych ludzi, którzy ich oglądają, oni naprawdę wierzą w to, co oni mówią i, i tak oni sobie tak patrzą, że to kurwa, im bardziej się jest pojebanym, tym większą ma się szansę na tym, żeby wystąpić na Fame M M A, no bo przecież o to chodzi, prawda? Im bardziej jesteś zajebany mułem i, i pokazujesz coraz gorsze rzeczy na tym internecie i, i wtedy oglądalność twoja wzrasta, no to wtedy cię włodarze mogą zauważyć i mogą zaproponować ci walkę Fame M M A, na przykład walkę wieczoru. Co ciekawe, Rafalala ponoć yy, zaoferowali jej sto tysięcy złotych za walkę. Znaczy nie za walkę, za wystąpienie na gali Fame M M A.
Rozumiecie to? Rozumiecie to? To jest po prostu straszne. I to wszystko, co mówili o Fame M M A włodarze K S W i inni, gdzie Fame M M A się obrażało na tych ludzi, że tak, jak oni mogą mówić na temat ich, kurwa, ich organizacji w taki sposób, przecież oni są dobrzy, kurwa, yy, chodzą do kościoła codziennie, modlą się, klękają, kurwa, na klęczkach, słuchają Radia Maryi i tak dalej, przecież jak tak można źle mówić o Fame M M A? Natomiast Fame M M A sam pokazuje, jakie oni mają podejście do, do widzów. Ja naprawdę, jeżeli faktycznie dojdzie do, do tego, że, że, że t-, t-, jakaś kurwa Rafalala będzie występowała na gali Fame M M A, to ja naprawdę będę bardzo zdziwiony. I będę się już ym, utwierdzał w tym przekonaniu, że naprawdę y, człowiek jako istota myśląca w tych czasach, gdzie, gdzie jest jak jest, po prostu tracimy pewne wartości, które są naprawdę y, istotne w tym ży-, w tym życiu. Jeżeli ktokolwiek wyda nawet i dziesięć groszy na wykup per, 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 per view, by zobaczyć te istoty, to ja naprawdę, no pff, nadzieja, nadzie-, nadzieję ja zawsze będę miał i zawsze ją mam, czy w moim życiu, czy, czy ogólnie. Natomiast y, wiara w to, że ludzie, że widzowie YouTube'a <clears throat> potrafią, znaczy nie mówię o wszystkich, absolutnie nie, ale potrafią troszeczkę się tak uspokoić, zatrzymać się na chwilę i przemyśleć, co, co tam się dzieje na tym YouTube, YouTubie, co, co ludzie robią z tego YouTube'a. Bo YouTube tak naprawdę to już nie jest to, co było parę ładnych lat temu. Ja pamiętam po dziś dzień, ja zaczynałem swoją przygodę z YouTube'em, muszę wam powiedzieć, od oglądania filmików z gier Let's Play Remigiusza Maciaszka. To pierwszy, pierwszy, pierwsze co widziałem u niego to jest chyba Beyond Two Soul. Coś takiego, chyba tak, tak, taka seria była, pff, o Jezu, parę lat temu. Później, później wprowadził razem z Rojem Rock and Royo w Battlefieldzie. Można było naprawdę zobaczyć fajnych youtuberów, którzy naprawdę mają pomysł na, na tego, na swój kanał. Teraz tak naprawdę to wszystko się już powoli kończy, tego już nie ma, żadne gameplaye, let's playe, to już to, to widać mniej więcej, nawet rozmawiając osta-, ost-, ostatnio z osobą, która ma, która jest dość mocno związana z YouTube'em, sama stwierdziła, że tak naprawdę w Polsce YouTube już nie, już nie jest tym, jaki był. Gameplaye, let's playe, to tak naprawdę to już powoli, to powoli te ci youtuberzy przechodzą do takiego, gdzieś tam, gdzieś tam są na uboczu i tak naprawdę tylko i wyłącznie twardzi i wytrwali yy, będą mieć tą oglądalność. Teraz publika chce czegoś innego. Kurwa, właśnie takiego czegoś, co robi Fame M M, Fame M M A niestety. A więc im bardziej się jest pojebanym, im bardziej robi się z siebie idiotę, Im większą się ma właśnie oglądalność, bo idioci patrzą na idiotę, to właśnie tacy ludzie jak Gola, jak ten Balon, Baron, chuj wie jak on tam kurwa ma, ci wszyscy prezesi, zarząd kurwa tego Fame M M A są po prostu pojebani, po prostu są pojebani moim zdaniem i krzywdzą po prostu młodych, młodych ludzi. Ja sobie nigdy nie pozwolę na to, żeby mój syn, który dopiero co będzie dorastał, on ma półtora roku, żeby oglądał takich idiotów właśnie jak pan Gola, który mówi i informuje, że po prostu ich gala po prostu jest zajebista, piękna, wspaniała. No gówno prawda, no po prostu chłopie, po prostu tobie tylko i wyłącznie zależy na kasie, na kasie, na kasie, jeszcze raz na kasie. Ten wasz przekręt, kurwa, z walką Cassiusa i kurwa i Polaka, to jest po prostu pff, jedna wielka po prostu, to jest po prostu plucie w twarz wszystkim widzom, waszym widzom, którzy was oglądają. Ja do nich się absolutnie nie zaliczam. Ja wolę całkowicie za darmo sobie obejrzeć, jak wpierdalam sobie cipsi, cipsiki, yy, poszczególne walki i nie płacić ani nawet i dziesięciu groszy, bo taką możliwość również mam, bo daje mi internet. I nigdy nie zapłacę, nie pozwolę na to, żeby moje dzieci takie rzeczy w ogóle oglądały. A jeżeli będą chciały obejrzeć, to jak najbardziej tak, ja skończę osiemnaście lat, nie będą mieszkać w tym domu, pod moim dachem. Wtedy mogą nawet oglądać, kurwa, nawet mogą iść na kawę się umówić z Rafalala i chuj ogólnie mnie to będzie obchodziło. Natomiast dopóki mieszkają, dopóki ja ich utrzymuję i dopóki zależy mi na tym, żeby ich, żeby ich wychowanie było w miarę normalne i fajne, żeby przez te życie przeszli z jakimiś zasadami we, no we, wewnętrznymi i wartościami, które każdy z nas powinien mieć, no nie pozwolę na to, żeby ktokolwiek takie rzeczy po prostu oglądał. Jeżeli faktycznie wystąpi jakaś Rafalala, Dżaga, kurwa i Zakisio, którzy nie mają absolutnie nic wspólnego, kurwa, z walkami, no to pff, upadek, kurwa, jest bliski i bardzo się cieszę, i bardzo się cieszę, że Polsat w końcu zrobi swoją galę freaków, bo będzie tam jakiś po prostu poziom. Poziom widowiskowy, sportowy, widowiskowy połączony ze sportowym i to będzie się po prostu naprawdę fajnie oglądało. A takie coś jak Fame M M A to będzie tylko i wyłącznie, jak ktoś po prostu będzie chciał się pośmiać i troszeczkę pożartować, to sobie po prostu będzie włączył Fame M M A poszczególne walki i, i tyle. Albo będzie sobie wybierał tych faktycznie zawodników, którzy faktycznie podchodzą do, do sportu po prostu sercem, a takich zawodników jest coraz więcej, jeżeli chodzi o galę Fame M M A. Idę teraz tutaj ich wymieniał, bo bym musiał po prostu troszeczkę jeszcze parę rzeczy przypomnieć, bo nie jestem na bieżąco, absolutnie nie. Yy, no i tyle. No i tyle. I tyle, jeżeli chodzi o, o zjebaną galę Fame M M A i tych kurwa po prostu pojebów z, po prostu z tej, fede-, z tej federacji. No ale dobra, to jest, słuchajcie, wolny kraj, demokracja, każdy robi tak naprawdę co chce. Fame M M A ma wielki plus, że oni tak naprawdę działają nie, całkowicie niezależnie, nie są powiązani z żadną telewizją, występują, wszystko to, co się dzieje, to się dzieje na internecie i dopóki YouTube sam tego nie zablokuje, to po prostu mogą robić naprawdę co chcą, co chcą, naprawdę co chcą.
No i tyle. I tyle w tym temacie, jeżeli chodzi o yy, nowości, jakie tutaj internet nam dostarczył, a więc Fame M M A cztery. Tam jeszcze będzie oczywiście walka, walka dwóch raperów. Sądzę poniekąd, że jedynym takim wielkim jakąś dramą między raperami to był między Peją a Tedem. Natomiast ja jestem na, absolutnie jestem nie na bieżąco, jeżeli chodzi o, o to, co się dzieje przez jakiś rok, dwa, trzy, cztery, więc nie wiem, pewnie są jakieś inne dramy, gdzie włodarze Fame M M A będą chcieli po prostu je wykorzystać. Ja już widzę te konferencje, kurwa, Fame M M A. To po prostu będzie piekło, piekło, piekło. Jeżeli słyszę pana Różalskiego, pana Różala, do którego naprawdę mam wielki szacunek, jeżeli chodzi o, za-, o zawodnika, o człowieka, to co robi dla zwierząt i ogólnie, i słyszę te jego yy, słowa, jakie to Fame M M A jest dobre i tak dalej, to naprawdę, no, ale wiecie co, to jest wszystko <laughs> właśnie powiązane z pieniędzmi, słuchajcie, jeżeli ktoś, tacy właśnie ludzie, którzy wiedzą, że będą się kręcić przy Fame M M A jak najdłużej, będą o nim mówić w superlatywach, wiedząc, że Fame M M A ma oglądalność bardzo wysoką, to liczą na to, że po prostu coś z tego tortu po prostu uczkną. No i to jest i, i, ty, i tyle, i tyle, po prostu tyle. I nic więcej. A więc zbulwersowanie się na to, że zawodnicy ym, nie wiem, występują na galach jako trenerzy, czy, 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 czy komentują, czy pokazują się na konferencjach i tak dalej. Słuchajcie, to jest wszystko po prostu biznes. Business to business, jak to miewał Max Kolonko, kurwa, biznes to jest biznes. Tutaj nie ma jakiegoś, nie wiem, przemyślania, że nie, że nie powinienem, bo to będzie źle odebrane. Pierdolisz to, to jest biznes, to jest kasa. Bez kasy, kurwa, nie można żyć. I prawda jest taka, że ja się absolutnie nie dziwię tym wszystkim jakimś tam, nie wiem, osobom, którzy są rozpoznawalni, gwiazdy K S W lub też inne gwiazdy, które komentują, które się pokazują na Fame M M A. Po prostu chcą zdobyć, chcą, chcą coś ucknąć z tego tortu, jakim jest Fame M M A, coś dla siebie, a więc będą mieć większą publikę, więcej subskrypcji, więcej lajków, yy, i więcej pieniędzy, no i, i tyle, no i kurwa, i o czym tutaj w ogóle, słuchajcie, dyskutować? No świat się obraca wokół pieniędzy, nie ma pieniędzy, kurwa, nie ma nic. Teraz powinni wszyscy youtuberzy po prostu gadać non stop o, o Fame M M A i, i coś z tego tortu po prostu uczknąć, no i tyle. Jeżeli ja będę miał taką możliwość, o przepraszam, to też to będę robił, a czemu nie, kurwa. Jeżeli, jeżeli mam mieć jakieś korzyści z tego całego gówna, jakim jest Fame M M A, no to po prostu będę brał, no, no to, to W ogóle mi to wisi i powiewa, czy będą oni źli, czy, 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 czy w ogóle, czy będą coś mieć do tego, że ludzie wykorzystują i tak dalej, i tak dalej. No słuchajcie, informacja, no, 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 te wszystkie szoty, jakie się pojawiają, jeżeli chodzi o Fame M M A, to są kanały założone, słuchajcie, przez włodarzy K S W. Oni też z tego mają po prostu hajs. Robią sobie, ludzie sobie siedzą, wycinają jakieś szoty, tak zwane szoty z ich konferencji, z walk, z wypowiedzi, z, wy-, z wywiadów z zawodnikami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Umieszczają to, no i kurwa, i kap zaleci, no, no i, i w ogóle tu o czym dyskutować i rozmawiać, no. Ym, no i tyle, się wkurwiłem, muszę sobie zapalić, naprawdę. I tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o komentarz, y, kolejny do, do, do Fame M M A cztery. Ja mam nadzieję, że te komentarze na temat Fame M M A po prostu ich dużo nie będzie, choć widząc to, co się dzieje, to komentować będzie co i chuj, będę komentował, o co mi tam zależy. Niedługo może się uda poprowadzić komentarz z jeszcze jedną osobą. Wtedy będzie już w ogóle wesoło. Jeżeli ta osoba, osoba oczywiście się zgodzi, no to tutaj komentarze będą, bym powiedział, nawet po prostu yy, szczególne. No ale to zobaczymy. No, nikogo nie namawiam i... A jeżeli wy macie po prostu ochotę, nie wiem, połączyć się na Skype'ie, pokomentować pewne rzeczy, które się dzieją na YouTubie, to dawajcie znać, a czemu by nie. Nie macie co robić, macie pół godzinki wolnego, to po prostu piszcie, dawajcie kontakt, umówimy się i sobie coś razem pokomentujemy. Zajebista sprawa, prawda? Po co samemu gdzieś tam coś komentować, jak można, jak się ma coś faktycznie do powiedzenia fajnego, interesującego, z lekkim dowci-, dowcipem, to, to, to dlaczego tego nie pokazać po prostu innym, y, widzom, y, YouTube'a. Dobra, okej. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia i usłyszenia niebawem, pa pa.